Witam. Słuchajcie, tu Wam chcę pokazać instalację do przetwornicy do grzania wody w buforze. Ona się składa z pięciu paneli. Tak jak wcześniej wspominałem w poprzednim filmie, to są panele T W Solar o mocy pięciuset pięćdziesięciu pięciu watopików. To są panele duże, dwa trzydzieści cztery wysokości na metr czternaście szerokości, pojedyncza sztuka, taki ma wymiar. Więc to jest dosyć duża powierzchnia. I tutaj pod konstrukcję, która jest skierowana na południe pod kątem pięćdziesięciu sześciu stopni, zastosowałem ceowniki o wymiarach dziesięć na pięć, ścianka trzy milimetry grubości. Tych ceowników jest cztery, one są wkopane na głębokość metr dwadzieścia, wystają mniej więcej jakieś metr osiemdziesiąt z gruntu. Do tego jest zrobiona konstrukcja z profili ościeżnicowych, to jest ten dokładnie ten profil tutaj. Te profile to są dziesięć na pięć pionowe. Tu na dole wzdłuż te dwa poziome mocowania to są profile siedemdziesiąt pięć milimetrów na pięćdziesiąt, też profil ościeżnicowy. No i oczywiście są profile pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, one pełnią funkcję zaszczałów, tutaj jeden, drugi, trzeci i czwarty, które wzmacniają dodatkowo konstrukcję. No i tutaj jeszcze mamy ten sam profil pięćdziesiąt na pięćdziesiąt podcięty, żeby dodatkowo wspierał panele i całą konstrukcję, żeby ona się nie ruszała. Wiele osób pewnie zada pytanie, dlaczego panele są jednostronne. Odpowiedź jest bardzo prosta. W warunkach zimowych, kiedy słońce jest bardzo nisko, dokładnie wstaje mniej więcej w tym miejscu i zachodzi mniej więcej w tym miejscu. I tutaj ten kąt pięćdziesiąt sześć stopni powoduje, że to słońce, jak wychodzi w okresie zimowym, no jest zbierane w całości. Tutaj nie chodziło mi o to, żeby cały rok ta instalacja produkowała energię, bo mam on-gridową instalację na gruncie, na bifacjalach i ona robi robotę w lecie. Natomiast no, za dużo tej energii byłoby z dodatkowych takich paneli, więc skupiłem się na tym, żeby ta energia była najlepiej produkowana właśnie w okresie jesienno-zimowym i zimowym, kiedy jest jej najwięcej potrzeba.
Jak widzicie, tutaj zostawiłem sobie jeszcze trochę miejsca, żeby ewentualnie jakbym chciał w późniejszym czasie rozbudować tą instalację, to jestem w stanie tutaj dorzucić dwa wsporniki główne, czyli te, i dorzucić dwa, trzy lub cztery panele w razie potrzeby. Tutaj jeszcze taka informacja dotycząca samego podłoża. E, tutaj jest wyłożona geowłóknina po to, żeby trawa nie wyrastała. No to będzie w późniejszym okresie, tutaj będzie dorobione obrzeże trawnikowe, będzie to wysypane kamieniem. Tutaj częściowo tego kamienia mam tam podsypanego, więc to będzie dużo, dużo ładniej wyglądało. Jedynie co jeszcze mogę doradzić, to pamiętać sobie, żeby się odsunąć od granicy działki. Tutaj mamy sąsiada, więc te panele ja sobie odsunąłem około półtora metra od granicy działki, tak żeby można było w razie czego dojść, odśnieżyć, jakieś prace serwisowe wykonać, także pamiętajcie o tym przy projektowaniu instalacji, przy pracach ziemnych, żeby jednak te odległości sobie zachować, żeby później mieć łatwy dostęp i nie mieć trudności. Jeżeli chodzi o kabelki, to tutaj każdy kabelek od panelu jest zamocowany, przytwierdzony takimi klipami montażowymi do kabli solarnych. E, tutaj dałem większą ilość tych spinek do kabli, żeby te kable ładnie się trzymały, ładne, ładnie były zamocowane, uporządkowane. Tutaj możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o złączki M C cztery, one są schowane pod profilem, tak żeby deszcz, śnieg i słońce nie padało na nie. Wiadomo, że to jest plastik i on po pewnym okresie czasu na pewno będzie się rozsypywał, więc to jest tak wstępnie zabezpieczone. No te kable są tutaj ładnie poukładane, idą sobie do skrzynki. W skrzynce mamy zabezpieczenie yy, przepięciowe. Tu jest drugie zabezpieczenie z bezpiecznikiem dwudziestopięcioamperowym. Yy, To jest dwupolowe zabezpieczenie, można, ściągając go w dół, można odłączyć instalację. Na dole biegnie przewód uziemiający, tu jest główna szyna uziemienia. Ona sobie tutaj schodzi do ziemi, tam jest skrzynka probiercza, w niej jest wyjście szpilki trzymetrowej uziemienia.
Jeżeli chodzi o kable solarne, które są puszczone do domu, tutaj mam odcinek około trzydziestu pięciu metrów. One są puszczone w przewodzie peszlowym o średnicy trzydzieści dwa milimetry. No na takim odcinku tutaj ten kabel i przewody idą. Tam zakręcają i wchodzą tutaj do, do domu. Jest ciężko to przeciągnąć dla osób, które nie zrobiły tego podczas wkopywania przewodu peszlowego. Jest fajny sposób. W jakimś filmiku ten sposób, jak te przewody przepchnąć, opowiem, pokażę, tak żeby było wiadomo, jak to zrobić. Jeśli chodzi o dojście instalacji do domu, no to z tej gruntowej tutaj wchodzi do budynku, schodzimy w dół przez ścianę do siłowni. Tutaj w kotłowni od góry, tutaj tym korytkiem do skrzynki. W skrzynce jeszcze raz powtórzenie zabezpieczeń. To jest bezpiecznik przepięciowy, to jest wkładka, bezpiecznik z wkładkami topikowymi, czyli to takie standardowe. Tu mam na przykład jeden taki jeszcze nie podłączony do kolejnego projektu. Wraca to do przetwornicy, z przetwornicy idzie na bezpiecznik przepięciowy A C, licznik energii i tutaj już na instalację do grzałki. Jeżeli chodzi o sterowanie samą grzałką, tutaj od góry idą przewody do skrzynki rozdzielczej w kotłowni. Ta część odpowiada za grzałkę z off-gridu. Ona została przerobiona, ta część wcześniej wyglądała dokładnie w ten sposób, z tego względu, że grzałki, to są dwie grzałki, jedna i druga. Te grzałki były zasilane z sieci. Na chwilę obecną ta grzałka już jest zasilana w stu procentach z off-gridu. Tu mamy kontrolkę, że jest prąd. Tu mamy dwa przekaźniki. Jeden przekaźnik działa przez centralkę, tą centralkę tutaj na buforze. Jest ustawiona temperatura Góra osiemdziesiąt pięć stopni, dół siedemdziesiąt stopni. W momencie, kiedy dojdzie do zadanej temperatury, rozłącza przekaźnik. Drugi przekaźnik jest ustawiony do sterownika. Sterownik pracuje i włącza ten przekaźnik pomiędzy godziną szóstą a szesnastą. Na chwilę obecną tak ustawiłem, żeby mieć pewność, że grzałka jest wypięta i nie obciąża przetwornicy. W późniejszym terminie będę chciał do przetwornicy na drugie gniazdo dołożyć jakiś dodatkowy grzejnik, żeby ten nadmiar produkcji, który jest po godzinie tam piętnastej, szesnastej, był przesyłany i wykorzystywany w jakimś grzejniku elektrycznym. Dzięki za oglądanie. Życzę dużo słońca. Pozdrawiam.